Cześć kochani. Jestem lekarzem dermatologiem, czyli takim, który leczy choroby skóry. Ale nie wiem, czy wiecie, że lekarz dermatolog to jest również lekarz wenerolog, czyli osoba, która zajmuje się chorobami przenoszonymi drogą płciową. Ponieważ pacjentów z takimi chorobami mamy bardzo dużo i bardzo często przychodzą oni do nas zbyt późno, gdzie już właściwie bardzo mało możemy zrobić, chciałam się z Wami podzielić pewnym moim doświadczeniem. Wydaje mi się, że to jest bardzo ważne zagadnienie, dlatego że właśnie mając lat czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, wchodzimy w ten moment, kiedy choroby przenoszone drogą płciową, musimy o nich wiedzieć, ponieważ przenoszą się one drogą kontaktów seksualnych, a ten wiek dojrzewania, młodzież, to jest ten moment, kiedy zaczynamy o tym myśleć. Zakochujemy się, ktoś nam się podoba, chodzimy na imprezy i różne rzeczy się mogą w życiu zdarzyć. Choroby przenoszone drogą płciową to są takie, jak już wspominałam, które przenoszą się właśnie drogą kontaktów seksualnych i to są bardzo poważne choroby. Oczywiście najpoważniejszą z nich, mającą największe konsekwencje, jest zakażenie wirusem H I V, które jeżeli nie rozpoczniemy leczenia w odpowiednim momencie, kończy się chorobą, która się nazywa AIDS. Wtedy, mimo że mamy różne leki, naprawdę jest bardzo kiepsko. Jeżeli natomiast zakażenie wirusem H I V wyłapiemy na bardzo wczesnym etapie zakażenia, to mamy takie leki, które jeżeli pacjent stosuje do końca życia, nigdy nie dojdzie do rozwoju AIDS. Ale jest jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, o której musicie wiedzieć, a mianowicie, jeżeli dojdzie do jakiegoś przypadkowego kontaktu seksualnego albo zakłucia igłą, na przykład w toalecie, albo jeżeli będziecie niestety brali jakieś substancje może nie do końca dozwolone właśnie za, za pomocą igły, albo jeżeli dojdzie do kontaktu z krwią osoby, której nie znacie, to jeżeli przyjdziecie do lekarza wenerologa w ciągu dwudziestu czterech godzin od takiego kontaktu, to dajemy Wam takie leki, że nie rozwiniecie zakażenia wirusem H I V, w związku z czym również później nie dojdzie do AIDS. Ale to są dwadzieścia cztery godziny krytyczne. O tym trzeba pamiętać. To jest niezwykle ważne. Kolejną chorobą, która przenosi się drogą właśnie zakażeń, drogą kontaktów seksualnych, jest kiła. Kiła to nie jest choroba, której już nie ma, o której tylko czytamy w książkach. Fakt, no, Wyspiański zmarł na kiłę i tysiąc innych bardzo ważnych, mądrych ludzi. Natomiast ona wciąż niestety istnieje.
Tylko pamiętajmy, że kiłą możemy zarazić się przez kontakt seksualny klasyczny, ale to również są kontakty oralne, całowanie, kontakty analne, w związku z czym nie musi dojść do penetracji, żeby doszło do tego zakażenia. To jest bardzo ważne, żeby o tym pamiętać. Również kiła jest taką chorobą, że jeżeli rozpozna-, rozpoznamy ją na wczesnym etapie, to podanie antybiotyku całkowicie eliminuje problem. Natomiast jeżeli dojdzie już do późniejszych etapów, to rozwijają się bardzo poważne powikłania, między innymi choroby mózgu, układu nerwowego i jest to właściwie już nie do wycofania. W związku z czym pamiętajcie o tym. No i inne choroby przenoszone drogą płciową, chlamydioza na przykład, również na drodze takich samych kontaktów, o których mówiłam przy kile. Tutaj również wczesny etap wyleczenia jest możliwy, ale jeżeli jest to zakażenie, które nie będzie leczone, to na przykład u kobiet w późniejszym wieku spowoduje bezpłodność. To jest też bardzo duży problem. Jak ma się lat osiemnaście, to się o tym nie myśli, ale jak ma się już lat trzydzieści i chce się mieć dziecko, to grzechy młodości mogą być tutaj dużym problemem. Opryszczka to też jest choroba przenoszona drogą płciową. Brodawki wirusowe, które w okolicach narządów płciowych powstają pod postacią kłykcin. Również to jest choroba przenoszona droga, drogą płciową. W przypadku właśnie kłykcin to wywołuje taki wirus, który również odpowiedzialny jest za część przypadków raka szyjki macicy i raka prącia. W związku z czym te zmiany nieleczone, a też wenerolog potrafi je wyleczyć, mogą implikować takimi poważnymi rzeczami. Co jeszcze, szanowni państwo? Yy, Trzeba pamiętać o tym, że chorobą przenoszoną drogą płciową jest również wirus zapalenia wątroby typu C. Niewykrycie tego wirusa na wczesnym etapie może powodować marskość wątroby i raka wątroby, a jeżeli wykryjemy go na wczesnym etapie, to wówczas też są świetne leki, które całkowicie eliminują ten problem. Nie chcę Was straszyć absolutnie, ale pamiętajcie o tym, że bezpieczny seks to nie jest tylko ten seks, który nie prowadzi do tego, że kobieta zachodzi w ciążę. W związku z czym bezpieczny seks to jest też taki, w którym myślimy o chorobach przenoszonych drogą płciową. Zabezpieczać się trzeba zawsze. I w przypadku chorób przenoszonych drogą płciową no oczywiście prezerwatywa jest tutaj podstawą, ale również pamiętajmy o tym, że są takie postaci seksu, o których mówiłam, na przykład seks oralny, petting, seks analny. Czasami te, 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 te zabezpieczenia mogą być niewystarczające. W związku z czym myślcie o tym i jeżeli dojdzie do jakiegoś ryzykownego kontaktu, to idźcie do lekarza dermatologa i wenerologa. To jest jedna osoba, są poradnie, które, które, które leczą i również pacjent z podejrzeniem choroby wenerycznej nie musi czekać w kolejce. Wystarczy jedynie powiedzieć, że się ma problem z tego gatunku i wówczas jest to jakby wejście bez kolejki, w związku z czym nawet bez skierowania.
Życzę Wam udanej młodości, dużo szczęścia i dużo zdrowia. I proszę przyjąć sobie te, te, te rady jak gdyby do serca, bo mówię to dlatego, że bardzo dużo mamy pacjentów i bardzo nam jest przykro, że przychodzą do nas za późno. Nie wstydźcie się. Jesteśmy lekarzami i chcemy Wam pomóc.
Nawet nie zdawałam sobie sprawy, jak wiele jest chorób przenoszonych drogą płciową. Wszyscy słyszeli o H I V czy kile, ale kto widział kogoś chorego? To się przydarza tylko narkomanom i pijakom.
Aha, okazuje się, że coraz więcej ludzi zaraża się wirusem opryszczki, kłykcinami, właśnie kiłą. Być może nawet o tym jeszcze nie wiedzą, a już roznoszą je dalej. Nie wszystkie dają objawy od razu. Seks jest czymś normalnym, ale zabezpieczenie w postaci prezerwatywy to zabezpieczenie nie tylko przed niechcianą ciążą, ale i chorobami, które mogą zrujnować zdrowie.
Mhm. Nie zawsze, ale zarażenie dochodzi przez pełen akt seksualny. Czasami wystarczy niewinna zabawa.
No i zabezpieczaj się, obserwuj, nie lekceważ podejrzanych objawów. Jak najszybciej zgłoś się do lekarza specjalisty. Tymi rzeczami zajmuje się dermatolog-wenerolog.